Jakie jest twoje pierwsze skojarzenie z babcią i z dziadkiem?
Miłość, ciepło, dom rodzinny i wszystko co najlepsze.
Jakieś wspólne zabawy z nimi.
Mam same dobre wspomnienia z nimi, bo są dla mnie bardzo bliscy.
Zawsze ci pomogą i nigdy ci nie wyśmieją, tak? Zawsze możesz mieć u nich wsparcie.
Mój dziadek jak połamał ręce i mnie woził w wózku nogami, to takie...
Spacery bardzo długie z dziadkiem, a z babcią wspólne gotowanie i pieczenie.
Często wyjeżdżaliśmy na przykład w Bieszczady, tak? Tak razem y, na wakacje na przykład.
A ja pamiętam, jak kiedyś jeździłem tym traktorem.
Coś pięknego mieć dziadka i babcię, tak? Niektórzy nie mają, niektórzy mają, niech się cieszą, niech o nich dbają, bo to jest najważniejsze.
Dziadkowie pozwalali na więcej niż rodzice?
No to zdecydowanie tak.
Nie, definitywnie nie.
Tak.
W związku z tym, że dziadkowie trochę pełnili też funkcję moich rodziców, to powiedziałabym, że nie, ale na pewno rozpieszczali.
Pół na pół, babcia trochę mniej, a dziadek tak.
Zawsze popierali moje zdanie.
Pamiętasz jakieś ulubione danie od babci?
Kotlet schabowy, ziemniaki i mm, surówka.
Klasycznego schabowego z ziemniakami.
E, pierogi.
Pierogi, zgadzam się.
Wszystko.
Pierogi.
Pierogi.
Bigos.
Pierogi.
Bigos.
Standardowo, klasycznie dla moich dziadków wszystkiego najlepszego, na przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze.
Żeby byli szczęśliwi.
Zdrowia.
Dużo zdrowia.
Dużo zdrówka przede wszystkim w tych, w tych covidowych czasach.
Przede wszystkim zdrowia.
Żeby po prostu byli zdrowi i żyli jak, jak najdłużej z nami wśród rodziny i innych ludzi.